Dzień dobry, nazywam się Szymon Moszny i jestem szkoleniowcem w ProFi Fitness School. Prowadzę kursy od pięciu lat na trenera personalnego. Z wykształcenia jestem magistrem fizjoterapii, natomiast sam uważam siebie za trenera personalnego. Prowadzę treningi od piętnastu lat. Pomijając wszystkie treningi personalne, które robię od lat z ludźmi, od zawsze zajmowałem się fitnessem. Przez cztery lata zajmowałem się wydawaniem czasopism fitnessowych, między innymi takiego tytułu jak Muscular Development, który wprowadziłem na polski rynek. Natomiast praca w redakcji nie była spełnieniem moich marzeń i zawsze najchętniej realizowałem się w prowadzeniu właśnie zajęć z ludźmi. Chociaż trenowałem przez cztery lata trójbój siłowy, przygotowałem wielu kulturystów do startów, sam najchętniej odnajdywałem się w prowadzeniu treningów prozdrowotnych z ludźmi. Z racji tego, że jestem trenerem i fizjoterapeutą, wyspecjalizowałem się w takiej wąskiej dziedzinie prowadzenia treningów personalnych dla ludzi, którzy nie są w stanie ćwiczyć samemu, ze względu na to, że mają jakieś bardzo duże problemy ze zdrowiem. Czyli jeśli ktoś chciałby trenować, mając przy tym dyskopatię, kręgozmyk, przepuklinę i zwykły trener personalny nie jest w stanie takiej osobie pomóc, ja bardzo chętnie takimi ludźmi się zajmuję. W związku z czym zapraszam serdecznie na kursy na trenera personalnego, który organizuję, a także na warsztaty z treningu funkcjonalnego, warsztaty z treningu core i warsztaty z treningu pośladków.